Dzień dobry, witam Was w trzeciej części przewodnika po morskich działaniach wojennych, którego tematem będzie zwalczanie okrętów podwodnych. Odcinek podzielę na trzy części. Na początku powiem o otoczeniu, w którym przyjdzie nam się zmagać. W kolejnej części opowiem o zasadach i działaniu sonarów, a na koniec opowiem o technikach i taktykach zwalczania okrętów podwodnych. Otoczenie, w którym przyjdzie nam walczyć, jest wodą. Niestety fale elektromagnetyczne w wodzie się nie rozchodzą, przez co radary są nam niepomocne. Jednak woda to bardzo dobry nośnik dźwięku, czyli fali akustycznej. Na rozchodzenie się dźwięku w morzach i oceanach mają wpływ temperatura, ciśnienie i zasolenie. Jednak dominującym czynnikiem jest temperatura, zmieniająca się wraz z głębokością. Na głębokości gdzieś pomiędzy 100 a 300 stóp, to będzie około 30 do 90 metrów, znajduje się granica pomiędzy ciepłą wodą powierzchniową a zimnymi wodami głębinowymi. Granica ta zwana jest termoklinem, po angielsku layer. Termoklin ma z wielu względów duże znaczenie taktyczne w działaniach okrętów podwodnych, ponieważ zasadniczo nie przenikają przez niego fale akustyczne. Oczywiście nie jest to bariera zupełnie nieprzenikalna. Przez warstwę przenika głównie szum o wysokiej częstotliwości. Tak wysokie dźwięki zazwyczaj są generowane przez sonary aktywne oraz szumy kawitacyjne. Wypadałoby tutaj się za chwilę zatrzymać i wyjaśnić, czym jest kawitacja. Szumy kawitacyjne to zjawisko fizyczne polegające na gwałtownym przejściu z fazy ciekłej w fazę gazową pod wpływem zmniejszającego się ciśnienia. Jeżeli ciecz gwałtownie przyspiesza zgodnie z zasadą zachowania energii, ciśnienie statyczne cieczy musi zmaleć, czyli tworzą się pęcherzyki powietrza. Takie zjawisko występuje wokoło śrub napędowych właściwie wszystkich okrętów morskich czy wodnych. Takie wysokie częstotliwości, o których właśnie wspominałem, przenikając przez termoklin, znacznie się zniekształcają i ulegają osłabieniu. Dlatego łatwiej jest usłyszeć dźwięk powstały po swojej stronie termoklinu niż po przeciwnej.
Z tej własności fizycznej termoklinu korzystają dowódcy okrętów podwodnych, ponieważ lubią wykorzystywać termoklin jako taką zasłonę i lubią się skrywać pod termoklinem. Dzięki niemu są praktycznie niewykrywalni z powierzchni wody. W całej serii Harpoona taki termoklin jest modelowany i znajduje się zawsze pomiędzy wodą płytką shallow a średnio głęboką intermediate. Natomiast w Command Modern Operation pozycja termoklinu zależna jest od położenia geograficznego i stanu morza, czyli tak jak w naturze mamy. Otoczenie, w którym działają okręty podwodne, można podzielić na dwa rodzaje. Głębokie wody oceaniczne i morskie, zwane potocznie błękitnymi, oraz wody płytkie, śródlądowe lub przybrzeżne, zwane brązowymi. Czym oba środowiska się charakteryzują? Głębokie wody oceaniczne charakteryzują się możliwością nieograniczonego zanurzenia okrętu. Wiadomo, że nowoczesne okręty mają ograniczone możliwości zanurzenia, jednak nie są one ograniczone przez dno oceanów i mórz. Kolejna cecha to bardzo mocny i trwały termoklin, który jest wykorzystywany w taktykach okrętów podwodnych. I ostatnią cechą jest mniejsza obecność biologiczna w górnych partiach wody, dająca klarowniejszy odczyt sonarów pasywnych. Czym zatem charakteryzują się płytkie wody brązowe? Ograniczoną możliwością zanurzenia, słabym termoklinem, a nawet jego brakiem, brakiem zjawiska konwergacji. Dźwięk w wodach płytkich rozchodzi się inaczej. Ostatnią cechą charakteryzującą wody brązowe to duża obecność biologiczna powodująca zakłócenia sonarów pasywnych. Mówi się, że działanie okrętami podwodnymi na płytkich wodach jest znacznie utrudnione z powodu trzech pierwszych punktów: ograniczoną możliwością zanurzenia, brakiem termoklinu i brakiem zjawiska konwergacji. Jedynie trzeci podpunkt jest atutem dla okrętów, bo dzięki temu okręty mogą wmieszać się w otoczenie fauny i być niewykrywalne. W środowisku wodnym będziemy używać sonarów aktywnych, które generują falę akustyczną, lub sonarów pasywnych, które to nasłuchują dźwięku. My jako dowódcy musimy, zależnie od sytuacji taktycznej, oceniać, jaki rodzaj sonaru powinniśmy w danej chwili używać. W instrukcji do gry jest kilka dobrych przykładów ilustrujących sposób i działanie sonarów.
Pierwszy zaprezentowany przykład pokazuje nam niebieski okręt płynący z prędkością 5 węzłów, holujący sonar pasywny na głębokości powyżej termoklinu oraz pomarańczowy okręt podwodny poruszający się z tą samą prędkością poniżej termoklinu. Obydwie jednostki generują słabe fale dźwiękowe, które odbijają się od warstwy termoklinu. Jedynie przenikają fale padające prostopadle do warstwy, tworząc niewielki stożek dźwiękowy po drugiej stronie warstwy. Zatem obie jednostki są w stanie się wykryć nawzajem tylko w sytuacji, gdy jedna będzie bezpośrednio nad drugą. Wykrycie będzie w tym przypadku równoczesne. Druga sytuacja jest taka sama z tą różnicą, że okręt niebieski holuje swój sonar poniżej termoklinu. Teraz może odbierać każdy dźwięk poniżej termoklinu i usłyszy okręt podwodny pomarańczowych, nie będąc samemu wykrytym. Zasięg detekcji zależy od poziomu emitowanego hałasu przez okręt pomarańczowych i od czułości sonaru pasywnego niebieskich. Używanie sonaru aktywnego daje możliwości przenikania przez termoklin w linii prostej, co daje możliwość wykrywania wrogiego okrętu podwodnego ukrywającego się poniżej termoklinu. Niestety użycie tego urządzenia niesie pewne zagrożenie. Jest nią tak zwana strefa konwergencyjna. Nie będę teraz dokładnie tłumaczył, na czym polega to zjawisko i proponuję doczytać sobie w internecie. Jedyne, co powinniśmy o tym wiedzieć, to to, że dźwięk sonara aktywnego może się nieść przez wiele mil morskich, odbijając się pomiędzy termoklinem a powierzchnią wody. Jest to ładnie pokazane właśnie na tym rysunku. Taki łuk może tworzyć się co 33 mile, począwszy od epicentrum dźwięku. Wielokrotność tworzenia się takich kręgów jest zależna od siły dźwięku. Sonar aktywny trzeba używać rozważnie. Gdy go używamy, możemy być wykryci z odległości dziewięciokrotnie większej niż efektywny zasięg tego cuda. Pamiętajmy, że w taki sposób rozchodzą się również inne dźwięki w wodzie, jak na przykład dźwięki pracującego silnika. Po wyjaśnieniu zagadnień dotyczących otoczenia i urządzeń sonarowych mogę przejść do technik i taktyk zwalczania okrętów podwodnych, w skrócie zwanych ASW lub ZOP, po polsku mówiąc. By działania odnosiły sukces, my jako dowódcy musimy zastosować prawidłowo wszystkie środki nawodne, podwodne i powietrzne, jakimi dysponujemy, starając się w ramach formacji obronnej wykrywać, lokalizować i eliminować zagrożenie spod wody.
Okręty podwodne są najbardziej efektywnym środkiem zwalczania innych okrętów podwodnych. Źródłem ich siły jest również niewidzialność, dlatego dla okrętów podwodnych poświęcę inny odcinek. Właściwie wyszczególniłem już trzy fazy postępowania. Najpierw wykrywamy aktywność okrętów poprzez użycie sonarów pasywnych. Okręty w tej fazie są wykrywane, ale nie znamy dokładnej lokalizacji goblina, tak się mawia na kontakt podwodny. Kolejna faza to lokalizacja, moment, w którym obszar niepewności goblina jest na tyle mały, że pozwala na przeprowadzenie ataku przy ograniczonej szansie sukcesu. I trzecia faza jest fazą eliminacji. To moment, kiedy znamy kierunek celu, odległość do celu, względny kąt, kurs i prędkość kontaktu, co umożliwia nam przeprowadzenie ataku z dużym sukcesem. Działania ASW dzielimy na obszarowe i lokalne. Do obszarowych działań najlepiej stosować samoloty patrolowe jak P-3 Orion czy Il-38 May oraz okręty patrolowe wyposażone w pasywny i aktywny sonar. Okręty mogą nasłuchiwać znacznie większy obszar, jednak zaletą samolotów jest ich szybkość. Obszarowe ASW może być przeprowadzane nie wszędzie, gdzie spodziewać się można wroga. Celem obszarowego ASW jest wykrycie i zlokalizowanie wszystkich okrętów podwodnych na danym obszarze, zaś sukcesem jest ich wyeliminowanie. Do eliminowania najczęściej wykorzystuje się śmigłowce z odpowiednim wyposażeniem. W grach Harpoon i Command Modern Operation możemy tworzyć takie obszary za pomocą punktów odniesienia, które będą nam wyznaczały obszar przyszłego patrolu ASW. Działania lokalne ASW dotyczą grup działających w formacjach. Po części już o takich działaniach wspominałem w filmie o rozmieszczeniu i formacjach i zachęcam do jego obejrzenia. Rodzaje działania w lokalnych ASW są zależne od strefy formacji. W strefie zewnętrznej używamy okrętów o dobrych urządzeniach pasywnych, które wspierane są śmigłowcami zrzucającymi boje. Jednostki mają za zadanie przeszukiwać obszar pod i nad termoklinem. Działania te są zbliżone do obszarowych, jednak wykonywane są na mniejszym obszarze, zazwyczaj przed siłami głównymi w odległości 15-20 mil. Gdy co najmniej dwa okręty wspierane śmigłowcem namierzą ten sam kontakt metodą pasywną, to zidentyfikowanie takiego celu nie powinno trwać długo. Do eliminacji można użyć uzbrojenia śmigłowca lub uzbrojenia typu ASROC wystrzelonego z pokładu okrętu.
Alternatywnym sposobem jest użycie sonaru aktywnego. Warto go używać wtedy, gdy sygnał pasywny kontaktu będzie na tyle silny, że będziemy mieli pewność, że jest w zasięgu naszego sonara aktywnego. Po włączeniu aktywnego sonaru musimy przeprowadzić natychmiastowy atak, bez względu czy atak ten będzie skuteczny czy nie. Takie działanie często bardziej zmusza okręt podwodny do manewrów defensywnych, ale za to my jako dowódcy okrętów nawodnych zyskujemy czas na zaplanowanie kolejnego ataku. Ataki z użyciem sonarów aktywnych stosuje się w osłonach wewnętrznych formacji, dlatego warto, aby do takich obszarów przydzielać okręty z mocnymi sonarami. Wrogi okręt podwodny w strefie wewnętrznej jest już zagrożeniem dla wartościowych okrętów grupy. Tu trzeba działać natychmiast i z użyciem wszystkich dostępnych sił, aby nie dopuścić do ataków przeciwnika. Okręt podwodny może uzyskać dane celownicze na dwa sposoby, używając peryskopu lub sonaru aktywnego. Jeżeli uniemożliwimy mu użycie tych dwóch rozwiązań, to dowódcy pozostaje namierzanie metodą TMA. Mówiąc po chłopsku, sonar pasywny daje ciągłe informacje o kierunku do celu i nic więcej. Dowódca okrętu podwodnego określa kurs i prędkość celu, obserwując je pasywnie. Przelicza zmianę kierunku względem poruszania i dzięki temu uzyskuje dane celownicze. Takie szacowanie zajmuje trochę czasu. Aby nie dopuścić do udanego wyliczenia danych celowniczych tą metodą, warto często zmieniać kurs okrętom nawodnym, po prostu zwyczajnie nimi zygzakować. Pamiętajmy, że pod żadnym pozorem okręt podwodny nie może uzyskać takich namiarów. W przeciwnym wypadku możemy spodziewać się ataku z użyciem torped kierowanych akustycznie. To by było na tyle. Pamiętajcie, by skutecznie zwalczać okręty podwodne, trzeba znać elementy taktyczne środowiska i używać wszystkich posiadanych sił ASW. Ja się z Wami żegnam i życzę Wam udanych polowań na okręty podwodne. Trzymajcie się, do zobaczenia.